Witam drodzy widzowie. Kolejny dzień, kolejna naprawa. Na warsztacie zameldował się Ford Mondeo 2.8 rok. I tutaj mamy awarię, samochód nie odpala. Wczoraj przed warsztatem próbowałem go odpalić, odpalił dosłownie na chwilę i zgasł. I bardzo buczała pompka w zbiorniku, później przestała się w ogóle odzywać i za chwilę zobaczymy, jakie jest ciśnienie. Ale najpierw łyk kawki i naprawa aut. I możemy działać dalej. Bałagan, bałagan. Syf, pełno wody po każdym samochodzie zostaje. Oj Boże, nawet kurde nie mam czasu rozebrać tego silnika, którego zdemontowałem, bo klient sobie przywiózł drugi, ten został. Nawet nie ma czasu rozebrać go na złom, bo szmelc. Nie ma czasu. No nie ma czasu, jest samochód za samochodem, każdy chce na święta. Sprawa wygląda taka. Widzicie ten przewód? O ten. Tu to jest przewód zasilający do listwy wtryskowej. Kiedyś był wymieniany, bo tam już są dwie opaski. Tutaj jest jedna, ktoś już naprawiał ten przewód. I patrzcie, nie pokażę wam, co to za firma tego kabla, tego przewodu. Ale zobaczcie, co się z nim stało. Na pierwszy rzut oka wszystko w porządku, nie? Patrzcie. Patrzcie, to są przewody paliwowe. No słuchajcie, dramat. Z czego to jest zrobione? Niby to jest, kurde, słuchajcie, paliwo benzyna. Po prostu zgnił, sparciał, no szkurna, to przecież było niedawno wymieniane, bo przecież jest wymieniony, nie? Widać, że był wymieniany. To nie jest fabryka. Na całej długości jest taki. Patrzcie, co się dzieje. No. No i to będzie działać, nie wypływało zaraz paliwo. Szkurna, już nie wiadomo, z czego te części zamawiać. Z czego te części zamawiać, żeby to było dobre, że się założy raz i klient będzie jeździł. Oczywiście, no nie ja to zakładałem, ale jaki inny przewód kupicie? Słuchajcie, są, nie wiem ile tych firm, nie wiem, macie może jakieś inne firmy, ale te najbardziej popularniejsze, słuchajcie, testowałem i każda tak parcieje. Każda, słuchajcie. Nie wiem, z czego już zamówić, żeby to wymienić, bo to trzeba wymienić. Ja tego nie zostawię tak, żeby to było tak. Powiem klientowi, że i tak to trzeba wymienić.
Odpinamy ten króciec i sprawdzamy, jakie jest ciśnienie i czy w ogóle jest ciśnienie paliwa. Manometr podłączony, próba ciśnienia, słuchajcie, zero. Pompa w ogóle się nie odzywa, nie żyje. Nawet jak wziąłem i kilka razy uderzyłem w zbiornik paliwa od spodu, żeby wiecie, czasami gdzieś się szczotki zawieszą i ta pompa z powrotem ruszy. Nawet to nie pomaga. A wczoraj na chwilę mi zadziałała ta pompa i samochód dosłownie na chwilę odpalił i zaraz zgasł i po tym już nie było słychać pompki, także bezpieczniki na pewno są w porządku, zasilanie do pompy na pewno jest, bo wczoraj na chwilę samochód odpalił i później jak zgasł, to już nie było słychać pompki. Tutaj o tyle jest źle, że trzeba opuścić zbiornik paliwa. Nie ma tego wizjera tutaj pod siedzeniami, wiecie, żeby zajrzeć do pompy. No i już czas. Przyszły nam części do Forda Mondeo, przyszła ta pompa. Słuchajcie, będziemy teraz brać się za niego, podnosimy go do góry i będziemy dostawać się do tej pompy. Nie ma wkładu, przyszła cała pompa z całym koszykiem, całe wnętrze, także przełożymy i powinno nam wszystko żyć. Także bierzemy się za robotę i będziecie wszystko widzieć, jak opuszczę sobie zbiornik i jak się do tego dostać, bo pamiętacie, że tutaj od środka nie ma żadnej klapki, do której można się dostać do pompy paliwa. Wyostrz to! O, słuchajcie, zaczynamy działać z Fordem Mondeo. Będziemy wymieniać tutaj tą pompę paliwa i chcę Wam coś ciekawego pokazać. Mianowicie chamstwo, kolejne chamstwo ludzi, którzy robią przy samochodach. Słuchajcie, już Wam to wszystko pokazuję. Zobaczcie. Tutaj mamy nasz zbiornik, prawda? Tu jest nasz zbiornik. A tu jest wnęka na koło zapasowe, gdzie wychodzą właśnie przewody do gazu, prawda? Tutaj jest przewód do tankowania, a tu już wychodzi nam przewód zasilający, który już idzie na te wtryskiwacze, które są tam przy silniku, na parownik, prawda? Tu dobrze, poprowadzone przewody, przymocowane, przykręcone wkrętami, tutaj obejmy, prawda? Tak? Patrzcie, idą nad belką. Tu już nie są w ogóle przymocowane.
A już powinny iść do góry, na podłogę, powinno być przymocowane jeszcze tutaj i powinno zejść koło zbiornika, prawda? Puścił przewody. Tak, tu jest jedna obejma zrobiona, przykręcana metalowa. Tu już, no tu są do wskaźnika, nie? Trytytki. Tu już nie ma nic. Lata sobie przewód, a powinien być puszczony po podłodze. Tak, bo to słuchajcie, to jest bezpieczeństwo. Słuchajcie, nie opowiadam głupot, bo ja instalacje gazowe zakładałem kiedyś. Zakładałem i byłem szkolony do tego, żeby zakładać instalacje gazowe i tak mnie nauczono, że ma być poprowadzone po karoserii i przykręcone do karoserii albo do oryginalnych uchwytów, gdzie jest wiązka i tak dalej. To patrzcie, jak ta bydle to zrobiło. Tutaj już się nie trzyma, lata. A patrzcie teraz tu. Zszedł sobie koło wydechu, gdzie fakt, tu jest osłona termiczna, ale szkolono mnie, żeby jak najdalej od układu wydechowego, żeby się nie nagrzewało. Dobra, jest osłona termiczna. To patrzcie, gdzie to bydle puściło przewody gazu. Patrzcie, po zbiorniku. No, bo tak było łatwiej. Po co iść z tego miejsca, iść albo tą stroną ominąć cały zbiornik, albo tą stroną ominąć po tej stronie zbiornik, tu, tutaj po podłodze, albo puścić tutaj w tej rynience, wszystko zasłonić rynienką, super, bo tędy idą przewody paliwowe. Albo sobie przejść tutaj w tą wnęką nad osłoną termiczną i tak jak żeś puścił po przewodach od hamulców poprzypinać. Tak trzeba było to zrobić. A nie chamie puścić przez środek zbiornika. Przez środek zbiornika jest puszczony gaz. Jak ja kurwa mam teraz to wyjąć ten zbiornik? Upierdolić kurwa ten przewód tu? No, zdajecie sobie sprawę? No zdajecie sobie sprawę? Jak mam to zrobić? Przecież te przewody są napięte. Nawet jak poobcinam te trytytki wszystkie, to nie wiem, czy starczy na tyle miejsca, żeby opuścić ten przewód, żeby wyjąć ten zbiornik. Jak ten zbiornik kończy się tu. Słuchajcie, tu jest koniec zbiornika. Przez sam środek zbiornika puścił cham, kurwa, przewody od gazu. No ręce mi opadają. Ręce po prostu mi opadają. Co za bydle. Teraz powinien przyjść i wymienić ten zbiornik. Masz, wykręć, opuść ten zbiornik. Nie, szkoda gadać. Boże jedyny, Boże jedyny, nie no nie. Oj, Jezus kochany. O.
Ręce mi opadły. Ręce mi opadły, bo przecież tu jest taki fajny dostęp do tego zbiornika. Odkręcić jeden uchwyt. Tutaj w tym miejscu jest drugi uchwyt i nawet nie trzeba odkręcać wydechu, słuchajcie, bo ten zbiornik przechyla się i da się go wysunąć. Tu jest kostka do, bodajże tutaj, a już mi lampa zgasła. Tu gdzieś jest w tym miejscu kostka do pompy, żeby to poodpinać. Tak się fajnie przy tym robi. To bydle puściło przez środek przewód z gazem. No i zbiorniczek już leży od Mondeo. Tutaj mamy wsporniki, tutaj mamy zbiornik. Tutaj mamy taką wielką dziurę, która nam została. No to sobie tą rurę zgubię, kurwa, zgubię tę rurkę. A ja znalazłem przyczynę awarii. Słuchajcie, to nie jest walnięta pompa. Aczkolwiek i tak już jest do wymiany, bo to co tutaj się stało, to eliminuje ten cały koszyk do wymiany. Patrzcie. Patrzcie tutaj. Widzicie tę żółtaczkę? To są spalone styki. Wypaliło styki. Zwarcie się robiło, nie było dobrego styku, przejścia prądu. I wtyczka tak samo wygląda. Tadam. Wypalone styki. Tutaj po lewej stronie mamy plusa, po prawej mamy minus. Nie było dobrego styku i wytopiło nam kostkę. Spaliło piny. Nawet jak wymienimy nową pompę, cały koszyk wymienimy, założymy kostkę i też nie będzie działać. Albo zadziała nam na chwilę, klient by odebrał samochód i po jakimś czasie byłoby to samo z pompą. I podejrzewam, że... Bo tu była już kiedyś pompa zmieniana, bo klient powiedział, że była zmieniana i teraz chce z lepszej firmy, bo nie wie, też jakaś chińszczyzna, bo tutaj nie widzę nawet na obudowie, żeby była jakaś nazwa, też jakieś chińskie i mówi, żeby dobrą pompę teraz włożyć, a podejrzewam, że ten mechanik, który to wkładał wcześniej, widział, że możliwe, że są nadpalone styki we wtyczce i po prostu to złożył z powrotem. Ojeju, jeju.
Bo on mówi, że ta pompa nie wytrzymała długo, że też jakoś niedawno to było robione. I czy widział i tak poskładał, czy po prostu to się stało po tym? Nie wiem, bo tu jest kawałek przewodu, słuchajcie. I tutaj z drugiej strony, poza zbiornikiem, jest kolejna wtyczka. I to można na szczęście wymienić. Tu są jakieś numery katalogowe na tym. Także tą wiązkę po prostu będzie można wymienić. Tadam! I awaria znaleziona. Dlaczego to się włączało? Raz działało, raz nie działało. Jak zaczęło działać, to działało. A tu kurna po prostu styku nie było. Wypalone styki, także sama pompka, sam wkład będzie dobry, a po prostu już koszyk jest do wymiany. Także i tak mamy całość, drugą nową. Nie mamy tylko tej wiązki. Będzie jeszcze trzeba domówić tą wiązkę i wtedy to poskładamy. Wyciągnąłem już tą pompę ze zbiornika i słuchajcie, tutaj jest filtr paliwa, bo tu jest w samej pompie jest regulator ciśnienia zrobiony i zobaczcie, co wyleciało z tej pompy. Zobaczcie, to jest paliwo, które wyleciało z pompy. Oczywiście kubek był czysty. <laughs> Syf! Po prostu czarne! Czarne! Tam ze środka, słuchajcie, było czarne. Mówię, co to jest? Jak przechyliłem, wylałem do tego kubka, to czarne wypłynęło, a później z filtra to taki syf zaczął płynąć. Czarne. To jest paliwo, które wylałem z pompy. Niesamowite. No niesamowite. Pamiętać, co robić na koniec filmu, zostawić coś i do następnego filmu. Cześć!